Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj taki króciutki, a właściwie on nie będzie krótki, bo rzeczy do pokazania jest bardzo wiele, natomiast krótka opowieść o tym, co robić, jeżeli w starej, zgniłej BMC, bo to akurat jest BMK, coś nie chce się odkręcić. Mamy różne urządzenia, narzędzia, które pozwalają nam odkręcać bardzo trudne, zastane śruby, od, nie wiem, od drążka kierowniczego, od wahacza jakaś śruba, nakrętka, która będzie łączyła nam elementy zawieszenia. Wszystko to czasami, zwłaszcza w starych samochodach, jest wykorodowane, zniszczone. Oprócz lania milionów litrów chemii, tak naprawdę możemy sobie w ogóle nie poradzić. I mówimy tu też o jednej ważnej rzeczy. Będę starał się odkręcać to nie używając pneumatycznych urządzeń, żeby z dużą mocą po prostu próbować to odkręcać na pneumacie, bo po pierwsze, nie każdy musi mieć kompresor, nie każdy może dysponować takimi narzędziami. Czasami lepiej jest wybrać trochę inne rozwiązania, bo nie tylko mówimy o śrubach, które nie chcą się odkręcić. Czasami przy walce ze śrubami doskonale zdajecie sobie sprawę, że można jakąś śrubę obrobić, ściąć, zniszczyć i wtedy jest jeszcze większy problem. Dlatego kilka rozwiązań tutaj mam. Najpierw o nich trochę opowiem, a potem przejdziemy do dzieła, czy <laughs> spróbujemy poodkręcać trochę tą starą BMK. Jak to BMW no i tak, wiecie, z mostu pod pociąg i do rzeki, więc nie ma to żadnego znaczenia, co z nią zrobimy, bo jest to auto spisane na straty, stara chyba piątka, jeżeli dobrze pamiętam, może umrzeć. Silnik jest już wyjęty, bo silnik oczywiście umarł w tym samochodzie, ale dobra, zaczynając od początku, zaczniemy od mniejszych rzeczy, takich prostych, które ułatwiają nam odkręcanie. Oczywiście pierwszy rzut to grzechotka. Grzechotka sama z siebie mogłaby, powiedzmy, rzeczywiście odkręcić wszystko, co się łatwo odkręca, ale jak jest grzechotka teleskopowa, która wydajnie zwiększa nam ramię, którym kręcimy, to wiadomo, że skuteczność będzie większa. Przetestujemy to na jakiejś jednej, jakiejkolwiek podstawowej śrubie w zawieszeniu i zobaczymy, czy da radę. Oczywiście przy wydłużonej wersji. Większość cywilizowanego świata nie pracuje na nakrętkach szesnastkach, chyba że jest to bawarski wytwór, to wtedy oczywiście jak najbardziej. Przy delikatnym, bez mocnego naciskania próbie odkręcenia ciągnie się. Natomiast jak wydłużymy sobie ramię, czyli zwiększymy tak naprawdę znacznie siłę, bo wiadomo, że siła przyłożona razy ramię daje nam wynik, ile to jest. Ok. Dobra, tą belkę moglibyśmy sobie już spokojnie odkręcić. Oczywiście przy dużych przeciążeniach używanie grzechotki czasami bywa ryzykowne, bo do takich bardzo ciężkich śrub grzechotki się nie używa, żeby nie zerwać zębatek, które są w środku, które właśnie powodują ten efekt grzechotania. Natomiast przy tej śrubie bardzo prosta rzecz, przedłużenie, zwiększenie siły i spokojnie się odkręciło.
I to jest tak naprawdę takie pierwsze podstawowe narzędzie. Jak nie macie oczywiście grzechotki, można spróbować użyć jakiejś rury, przedłużki, tylko trzeba pamiętać, że decydującym w tym momencie będzie wytrzymałość trzpienia od nasadki, samej nasadki, bo potrafi pęknąć i wtedy bardzo ważne jest, żeby zastanowić się nad użyciem nasadek udarowych czy nasadek wzmacnianych. I to wszystko, ale sama przedłużka w nasadce czasami może zrobić super robotę. Natomiast niestety nie zawsze. Jak grzechotka nie daje rady, albo boimy się, że wytrzymałość grzechotki jest słaba, czasami można sięgnąć po <laughs> naprawdę porządne rozwiązania. To jest zwykły klucz, zwykła tak zwana laga, gdzie co prawda mamy bardzo duży kwadrat, natomiast jak użyjemy sobie główek do dużego kwadratu, to jesteśmy w stanie dużo zrobić. Tutaj mamy już bardzo wzmacniane nasadki, które naprawdę potrafią przeżyć bardzo wiele i w połączeniu z tym kluczem są w stanie dać bardzo dobry efekt. Natomiast to trochę bez sensu, jeżeli potrzebujemy coś kręcić w takim samochodzie, bo to lepiej to uciąć, zerwać. Natomiast takie rozwiązania super sprawdzają się w jakiejś bardzo ciężkiej mechanice, w autobusach, w ciągnikach siodłowych, czy w takich większych rozwiązaniach. Tutaj oczywiście na tą chwilę są one zbyteczne, ale zawsze fajnie mieć taki, jak przyjedzie nam coś ekstra ciężkiego, żeby móc z tym pracować. Do tego klucza dużo łatwiej będzie zastosować nasadkę tego typu, która posiada dużą już wytrzymałość. Jesteśmy w stanie duże elementy nią odkręcać. Takie klucze dobrze odkręca się wszelkiego rodzaju sworznie, elementy wahacza, ale żeby do niego podejść, to trzeba zdjąć koło. Żeby zdjąć koło, to też jest kilka problemów czasami, które tutaj akurat niestety występują, bo jest to stare auto, które robił rzeźnik i robił je wielokrotnie, więc wszystko jest podobijane, pozapiekane i trzeba będzie niestety użyć i trochę siły, trochę finezji, inteligencji i narzędzi do tego, żeby odkręcić nawet głupie koło, takie po prostu koło w samochodzie. Więc jakby Wam się to stało gdzieś na drodze, to witamy w dupie. Na szczęście tutaj mamy warsztat. Jesteśmy w stanie sobie spokojnie poradzić z odkręceniem tego koła. Tutaj w tym kole jest po pierwsze jedna nasadka, którą należy odkręcić wewnętrznym odkrętakiem, dlatego że jest mocno obrobiona. Jest nasadka, która już jest zniszczona, więc te śruby będę odkręcał różnego rodzaju narzędziami, które także Wam zaraz pokażę, ale najpierw auto trochę w dół. Przypatrując się śrubom kół, można zauważyć, że jedna ze śrub jest całkowicie obrobiona po obwodzie. Ktoś próbował albo na siłę to dokręcać i przyciągnął, albo użył trochę za dużego klucza i omsknęło mu się po rantach tej śruby i po prostu ją obrobiło. Dlatego też do niego trzeba będzie zastosować specjalne rozwiązania, które także <laughs> mam w tych swoich pudełkach. Oczywiście, tak jak mówiłem, postaram się zrobić to bez pneumata, użyję elektrycznego narzędzia, które większość śrub raczej odkręca, natomiast co jest ważne, chodzi mi o to, że odkręcę sobie te, które wiem, że pójdą, a powalczę sobie innymi zupełnie rozwiązaniami z tymi, które są obrobione, obłupane i które nie odkręcą się na pewno.
No dobra, na placu boju zostały mi dwie śruby, które stanowią istotne zagrożenie i tak naprawdę <laughs> szansa, że się je odkręci, nie jest za duża, bo są obrobione i do tego są inne trochę rozwiązania. Tak naprawdę możemy zastosować dwa typy rozwiązań. W przypadku śrub, jakie są tutaj w BMW, czyli z otworem centralnym, możemy zastosować rozwiązanie, które będzie działało na ten otwór centralny. I wtedy sięgniemy sobie po taki oto wykrętak. Wykrętak ma tą zaletę, że ma taką ząbkowaną powierzchnię, która jest przeciwskrętna do momentu obracania, czyli w momencie, kiedy obracamy nią, ona się będzie wrzynała w ten otwór i będzie zacieśniała swój uchwyt, jeszcze mocniej wkręcając się, niejako wgryzając się w tą śrubę, co pozwoli nam, mam nadzieję, oczywiście obrócić i wykręcić tą śrubę. Czy tak się uda? Za chwilkę zobaczymy. Żeby to zrobić, to muszę użyć tutaj małej grzechotki. Co jest ważne, te ząbki obracając się, wciskają się w tą śrubę, wgniatają się w nią, a że jest to zrobione z twardego materiału, to po prostu delikatnie wyżynają sobie otwór w tej śrubie, dzięki czemu dużo mocniej ją trzymają. Dobra. Obrobiona śruba, tutaj widać na rancie, jak nacięte są ząbki, którymi wrzynała się ta powierzchnia w tą śrubę, tworząc, o właśnie, tworząc takie wycięcia, dzięki czemu po zakleszczeniu się dało się wykręcić taką śrubę. Takie rozwiązania, oczywiście to nie to pudełko, takie rozwiązania są niezwykle skuteczne. Możemy sobie też, ważne co jest, wywiercić na przykład otwór w dużo większej śrubie i tylko rozpocząć ten proces wykręcania. Mamy różne rozmiary, różne średnice tych elementów, dzięki czemu naprawdę możemy dobrać do każdej dowolnej śruby, która się urwała, możemy sobie dobrać tą końcówkę. Ewentualnie, jeżeli jest jakiś problem z dostępnością końcówek, to możemy sięgnąć po jeszcze bardziej rozbudowaną wersję tego samego zestawu. I teraz sięgam po tą wersję. Jeżeli ten zestaw końcówek jest trochę za mały, nie do wszystkiego pasuje, to zawsze sięgniemy sobie po jeszcze bardziej rozbudowany zestaw. Tutaj mamy końcówki krótkie na dużo większą siłę, gdzie na klucz po prostu nakładamy sobie klucz na tą końcówkę i wykręcamy dowolnie tutaj zastosowane elementy. To jest To jest kolejne urządzenie, które okazało się skuteczne, natomiast mam ostatnią śrubę, która jest całkowicie już obrobiona, która jest ścięta, która jest wyrżnięta z każdej strony. I tutaj możemy zastosować rozwiązanie do obrobionych, zerwanych nakrętek. Żeby dobrze to użyć i zademonstrować po pierwsze, zwróćcie uwagę, że tutaj też są ząbki, tylko ząbki zewnętrzne, które obejmują nam nakrętkę i też na tej samej zasadzie przeciwstawnego zakręcenia, po prostu w momencie, kiedy będziemy obracali, próbując ją odkręcić, będą się te ząbki wrzynały w element i będą tą śrubę po prostu nam wykręcały. O, tu jest pięknie obrobiona śruba, którą mam nadzieję przy skutecznym użyciu tego narzędzia po prostu odkręcę. Jak obrobiona jest śruba 17, możemy użyć oczywiście nasadki 17. Czasami już jest tak <laughs> obrobiona, że trzeba użyć 16, ale tak naprawdę jest to zależne tylko i wyłącznie od sytuacji, jaka nas zastanie. Natomiast najważniejsza jest jedna rzecz, że po prostu ma to odkręcić nam tą śrubę. Jak jednak udarowy nie da rady, to trzeba sięgnąć po pneumat. Natomiast ta się wyrżnęła już na tyle mocno, że nie jestem w stanie jej ruszyć, więc myślę, że jak przyłożę dużo newtonów z pneumata, to nakrętka pójdzie. Dobra. Udało się, śruba wykręcona. Teraz tylko jeden mały problem, czyli muszę pozbyć się śruby z nasadki. Oczywiście jedna ważna uwaga. Po takiej operacji te śruby są oczywiście do wyrzucenia, bo można <laughs> powiedzieć, że już nie istnieją. Ale jest to jedyna szansa, żeby się ich pozbyć i żeby dać sobie szansę na zdjęcie koła. W ten oto sposób przerobiliśmy kolejne rozwiązania, co robić z beznadziejnej jakości śrubami, obrobionymi, ściętymi, które nie nadają się do działań. Zdjęte koło pozwala nam wrócić do naszej nieszczęsnej śruby, którą chcemy sobie odkręcić, więc auto w górę i jedziemy dalej. 22. Duża laga, jest oczywiście świadomość, że jest to sworzeń i pewnie się obróci w obudowie, to i tak spróbuję to ruszyć.
Czasami jak ma się taki dostęp, można spróbować innego też rozwiązania, bo długość lagi jest praktycznie taka sama, więc ramię jest to samo, ale spróbujemy najpierw odkręcić to grzechotką. Bo jednak przy takim kręceniu fajnie byłoby móc to robić grzechotkowo. Sworzeń w wahaczu i tak się zakontrował w zwrotnicy, więc na pewno nie drgnie. O. Dobre jest to, że ta laga jest dosyć ciężka, więc też taka bezwładność, czyli energia jej jest dosyć duża. O. Udało się. Nakrętka odkręcona, możemy sobie przejść do trochę mniejszych nakrętek, na przykład, które trzymają łączniki, bo wiadomo, że z łącznikami zawsze jest zabawa. Łączniki stabilizatorów. Ile się już nawalczyliście razy, ile cięliście to diaksem, wycinaliście to różnego rodzaju rzeczami, żeby po prostu pozbyć się tej pieprzonej nakrętki, bo najczęściej oczywiście okazuje się, że nie da się już odkręcić tej nakrętki, wszystko stoi, wszystko jest zgnite, skorodowane i można czegoś dostać. A przecież tak naprawdę, żeby odkręcić łącznik stabilizatora, to trzeba się pozbyć właśnie tylko nakrętki. Można ciąć lisim ogonem, mam taki lisi ogon, zresztą później Wam pokażę na innych śrubach. Można ciąć to diaksem, ale nie zawsze da się podejść, czasami jest tu za ciasno, tak jak tutaj mamy wahacz, mamy drążek kierowniczy. Niełatwo jest tutaj podejść, jest ryzyko, że nam się coś obślizgnie, strzeli nam coś w oko, w twarz czy cokolwiek, więc żeby pozbyć się nakrętki, można to zrobić troszkę inaczej. Takim bardzo fajnym ściskaczem do nakrętek. Ściskacz do nakrętek to nic innego jak obejma ze śrubką, która przy użyciu takiego ostrza, jak tutaj, ono jest trochę już dostało łomot, więc jest ciutko odkształcone, ale skręcając ściskamy w środku, au! No właśnie, <laughs> tego nie wolno robić, nie ściskajcie sobie palcy. Natomiast ściskamy nakrętkę objętą tą obejmą i wrzynamy się w nią, żeby ją po prostu rozpołowić, uchylić, rozciąć, żeby móc ją zbić potem. Trzeba oczywiście pamiętać, że czasami przy użyciu tego urządzenia kończy się to także zniszczeniem elementu, który jest na nakrętce, czyli śruby, dlatego że wciskając się możemy obrobić na niej gwint, po prostu wyciąć się także w ten gwint, więc to jest jednorazowa operacja, natomiast może dużo pomóc. Mamy różne rodzaje, różne średnice, różne wielkości do różnych nakrętek. Do tej nakrętki, którą mam tutaj do usunięcia w łączniku, użyję sobie na początek tego rozmiaru, żeby delikatnie go naciąć, a potem sfinalizuję to już szerokim bolcem, który po prostu wbije się w tą nakrętkę i ją rozerwie. Więc jedziemy po kolei.
Grzechotka w rękę. Nakładamy obejmę na nakrętkę. Chwila kręcenia, ale już widać, jak całkowicie rozeszła się ta nakrętka, więc tutaj już nie będzie wielkiej walki. Nakrętka pękła, rozeszła się, zbiję sobie ją meslem, spadnie mi i będę miał ją z głowy. Nakrętka już właściwie pękła i nawet możemy sobie wrócić do zrywającej nasadki, bo zrywającą nasadką oczywiście teraz trochę większą już na pewno pójdzie to w cholerę. I tak oto, rozpękła się, rozeszła i można powiedzieć, że jest po nakrętce. Ona już się raczej do niczego oczywiście nie przyda. Sworzeń z tego łącznika także się nie przyda. Natomiast najważniejsze jest to, że używając gniatarek do nakrętek udaje się takie zapieczone rzeczy także usunąć. Mamy kolejne urządzenie, które pomaga w tej <laughs> ciężkiej mechanicznej walce, bo trochę się zmęczyłem, powiem szczerze, to jednak była trochę niesprawiedliwa walka. Ale najważniejsze, że wygrana. Są to oczywiście rozwiązania takie czysto mechaniczne, trochę wymagające siły walki, ale co jest bardzo ważne, czasami jedyne, takie jakie są możliwe do zastosowania. Bo przecież tak naprawdę taka śruba, która jest trudno dostępna albo która jest obrobiona, tylko wyłącznie tak da się ruszyć, jeżeli jest gdzieś schowana. Można pójść po drastyczne środki. Diaks, czyli flex, czy szlifierka kątowa, czy lisi ogon. Bo to są rzeczy, które bardzo sprawnie rzeczywiście pozbywają się nam śrub, pod warunkiem, że mamy do nich dostęp, że jest to na przykład śruba od wahacza, gdzie możemy dostać się między tuleje a mocowanie wahacza i ją przeciąć z jednej strony czy z drugiej strony, tylko wtedy można tego używać. Te wcześniejsze rozwiązania są bardziej bezpieczne, są tak naprawdę dużo bezpieczniejsze dla Was jako użytkowników, bo wiadomo, że tu wymagane okulary, osłona, żeby nic się nie stało, nic nie odstrzeliło nam w twarz, czy także tu, tutaj przynajmniej okulary, bo jednak opiłki lecące spod noża mogą zrobić nam krzywdę. Więc okulary na ryj i jedziemy pociąć chociaż troszeczkę śrubek. I tak jak mówiłem, taki lisi ogon, dostęp do wahacza między tuleje a wahacz, można się tutaj wcisnąć i popracować sobie, tnąc wszystko, chociażby tak.
Długość lisiego ogona będzie miała oczywiście znaczenie, jak bardzo jesteśmy w stanie tam wniknąć. Natomiast nacinając sobie po kolei równomiernie jedną śrubę z jednej strony, potem z drugiej, jesteśmy w stanie wybić wahacz. Oczywiście mówiłem tu w założeniu, kiedy śruby stoją na dębowo, bardzo często śruby obłożą się syfem, korozją i wręcz wkorodują się w tuleje w wahaczu i nawet nie jest w stanie się obrócić taka śruba, nie jesteśmy w stanie jej wybić, usunąć. Wtedy po prostu dokładnie tak jak robię, wycinamy ją. Smród gumy jest okrutny, natomiast no niestety nie da się inaczej. To wszystko tam się pali, topi, ale tylko tak można to zrobić. Fajna rzecz jest taka, że jest to akumulatorowe urządzenie, które pozwala nam bez ciągania kabli, potykania się, wywracania, ciąć dowolną śrubę gdziekolwiek w zawieszeniu. Tą po prostu naciąłem jedynie, żebyście mogli sobie zobaczyć, o co chodzi, bo po prostu <laughs> nie chce mi się tego dalej robić, bo jeszcze czeka mnie diaks, a to zmęczę już ten łącznik do końca, skoro i tak już go tak bardzo poniszczyliśmy, to możemy go uciąć do końca BMK i tak jest na śmieci. Przy szlifierce kątowej bateria jest wymienna także z tamtym lisim ogonem, więc sobie spokojnie zaraz ją przepnę, żeby móc to uciąć. Mamy osłonę, która osłania nam twarz, żeby nie odstrzeliła nam żadna iskra, czy żadny element tarczy, który się może pokruszyć, połamać. No i oczywiście nieodzowne okulary. Jeszcze troszkę prądu jest, możemy działać. A, odetniemy do końca. Wycięte, ucięte, co miało być. Skuteczna rzecz, także bez kabelka, więc się nie potkniemy. No i co? I to są takie najważniejsze narzędzia, które służą nam do odkręcania różnych śrub w zawieszeniu, w układzie, nie wiem, kierowniczym czy gdziekolwiek. Została nam jeszcze jedna rzecz, czyli czarodziejska niebieska skrzynka, którą zostawiłem <laughs> sobie na koniec, bo dla mnie jest najbardziej skuteczna, najfajniejsza i mająca najlepsze zastosowanie i co jest bardzo ważne, jest naprawdę bardzo skuteczna w użyciu. Czyli krótko mówiąc, możemy używać brutalnej siły, dużych, mocnych lak, wielkich narzędzi, dużych nasadek. Czasami można sobie zobaczyć, to jest nasadka 50. Przy porównaniu jej do jakiejś tam dziesiąteczki, no to po prostu jest jakby zupełnie inne narzędzie. Ale mamy kilka ciężkich narzędzi, trochę takiej ligi średniej powiedzmy, czyli teleskopowych grzechotek, które też są skuteczne, też się sprawdzają, ale oczywiście z uwagi na to ramię nie zawsze do końca jesteśmy w stanie z odpowiednią siłą popracować. Mamy elektryczne narzędzia do cięcia jak te, mamy wszelkiego rodzaju te nasadki, nabijaki, różnego rodzaju końcóweczki do wykręcania, te ząbkowe, które także, jak widzieliście, są skuteczne.
Ale niebieska skrzyneczka jest takim moim nowym ulubionym gadżetem. To jest grzałeczka indukcyjna. To jest urządzenie, którym podgrzewamy sobie śruby, wypalając przy okazji syf cały, który zebrał się między śrubą a nakrętką. Podgrzewamy sobie to do wysokiej temperatury, czasami wręcz do czerwoności, dzięki czemu metal się rozpręża, staje się bardziej plastyczny i dużo łatwiej jest cokolwiek odkręcić. Zestaw składa się z kilku rzeczy. Z zasilania, z grzałki i z końcówek. Z uwagi na to, że są różne średnice śrub, są także różne średnice końcówek. Możemy sobie wygrzewać tej średnicy końcóweczkę, tej średnicy. O, tu jest ich, tych śrub kilka. Znaczy tych końcówek jest kilka do różnego rodzaju średnic śrub, więc mamy naprawdę do wyboru, do koloru w zestawie tego od cholery. A co też jest bardzo fajne, mamy też wolne przewody, czyli przewody, które nie są zakręcone w żadną stronę. Natomiast polega to na tym, że jeżeli na przykład chcemy sobie ruszyć regulację w drążku kierowniczym, nie jesteśmy w stanie nałożyć tego na drążek kierowniczy, bo przecież drążek kierowniczy z jednej strony jest w przekładni, z drugiej strony jest w wąsie zwrotnicy, więc po prostu możemy sobie najpierw nawinąć dookoła drążka taki element, podłączyć do urządzenia i wygrzać sobie całą regulację po to, żeby ją ruszyć i rozkręcić. Zresztą, z tego co wiem, to będziemy robili też temat drążków kierowniczych, przerabiali, to wtedy Wam dokładnie pokażę, jak się nawija taki drut, jak się to stosuje. Dzisiaj tylko taka wprawka, można powiedzieć, jak używać tego urządzenia do odkręcenia jakichś takich bardziej zapieczonych śrub. Po pierwsze, dobieramy sobie średnicę, osadzamy element, odkładamy, to podłączamy do sieci. Urządzenie działa indukcyjnie, czyli tam, gdzie przylega, gdzie dotyka, to w tej indukcji, czyli w tym oczku powstaje bardzo duża temperatura, która pozwala grzać się temu elementowi i rozgrzewać go, czasami aż wypalać wręcz wszystko. A z drugiej strony reszta jest bardzo bezpieczna, bo jest wszędzie zimna i bardzo łatwo jest też wychłodzić ten element. Dobra. Jeszcze jej nie będę odpalał. Na razie sobie musimy znaleźć rzecz, którą będziemy chcieli podgrzać. Klucz 22, bo się przyda. Odpalamy maszynę i będziemy grzać.
Oczywiście jest to trochę sport dla cierpliwych, bo takie zagrzanie takiej śruby trochę zajmie. Natomiast będzie spokojnie wtedy łatwa do odkręcenia. Dobra. Już po kilku sekundach wydobywa się dym, co oznacza, że tam temperatura naprawdę dobrze wzrosła i element się już mocno nagrzał. Zresztą widać, wszystko co się da wypływa już ze śruby. Śruba stała się taka szara, bardziej wyżarzona, co oznacza, że ma bardzo wysoką temperaturę. Już oczywiście nie będę jej macał, natomiast fajne jest to, że właśnie dokładnie widać, jak to wszystko się wypala. To urządzenie jest zwłaszcza dobre do wszelkiego rodzaju śrub, które są samokontrujące, które mają ten kołnierz teflonowy, powiedzmy, który jest w środku, dlatego że po prostu on się od razu wypali, robiąc luz między nakrętką a śrubą, na której jest nakręcony. I teraz zobaczymy króciutki efekt. Powinno się bardzo ładnie odkręcić. Dzięki dobremu nagrzaniu, tak naprawdę <laughs> praktycznie w ogóle nie używając siły, wystarczyło pyknąć i się pięknie odkręciła. Nie będę jej oczywiście brał w ręce, bo ta rękawiczka wtopiłaby mi się w skórę prędzej, niż bym to zdjął. Natomiast sama nakrętka puściła od razu. Mega skuteczne urządzenie, naprawdę. Wysoka temperatura, usunięcie syfu i nakrętka się kręci jak ta lala. Tu widać, że już się odkręciła i tak naprawdę zejdzie. Wytopiło się, co się miało wytopić. Nakrętka zdjęta, będę mógł spokojnie zdejmować ze sworzeń. Z tej strony go natnę, tak jak mówiłem wcześniej. Z tego odkręciłem, wybiję go, ściągaczem go ściągnę, cokolwiek i będę miał uwolnione to. Urządzenie jest naprawdę skuteczne, bo rzeczywiście wysoka temperatura wygrzewa wszystko, wytapia, powoduje, że łapie się luz między nakrętką a śrubą, na którą ta nakrętka jest nakręcona i w ten oto sposób jesteśmy w stanie rozkręcić taki element. Czyli tak naprawdę przeszliśmy sobie <laughs> dość ładną ścieżkę. Jeżeli chodzi o trudność takich różnych operacji, to oczywiście ona jest bardzo skomplikowana. Nie jestem w stanie Wam powiedzieć, że ta jest łatwiejsza, ta jest trudniejsza, ta jest na 10 punktów, ta na 8, ta na 7, ta na 5. Najważniejsze jest to, żeby z tak dużej mnogości rozwiązań, które możecie zastosować, z tak bardzo różnorodnych rzeczy, korzystać z głową, żeby rozumieć, jak one działają, co możemy z nimi zrobić, jak możemy je zastosować, żeby jak najskuteczniej to zrobić. Bo im mniej się zmęczycie, im mniej bułę w bicepsie wypracujecie, tym dużo łatwiej będzie Wam pracować, tym mniej się będziecie męczyć, tym więcej będziecie w stanie w ciągu dnia zrobić, a nie naszarpać się, namęczyć, a za godzinę dostać zakwasów i mieć wszystko z głowy i koniec dnia pracy. Więc tak naprawdę stosując różnego rodzaju narzędzia, popatrzcie, którymi łatwiej jest podejść do tej śruby, zastanówcie się, jak one działają, jakich sił musicie użyć i wtedy na pewno skutecznie będziecie mogli odkręcać wahacze, łączniki, drążki, cokolwiek będziecie chcieli. Bo To wasza inteligencja będzie decydowała o tym, jak użyjecie tego wszystkiego. Można mieć park maszynowy nieprawdopodobnie duży, a i tak gówno zrobić, jak się tego nie umie. Poobijacie sobie palce, kciuki, zrobicie dziurę w głowie i to będzie wszystko. Natomiast jak będziecie tego używali zgodnie z tym, do czego to jest zrobione i zgodnie z zastosowaniem, to na pewno sobie spokojnie poradzicie. Pięknego dnia Wam życzę i co? I mam nadzieję, że będziecie chcieli oglądać następne odcinki, bo jeszcze dużo przed nami, a tak naprawdę cofnijcie się trochę, bo już bardzo dużo odcinków poradnika mamy za sobą, a jeszcze przed nami przynajmniej 10 odcinków. Pozdrawiam Was, hej!